Ile mam dać A w 10 czy 12? Może 5? Moglibyście powtórzyć to ostatnie?
Które ostatnie?
Może wszystko po zdaniu. Rozpoczynam walne posiedzenie sędziowskie. No co? Mówiłem, że takie szybkie bla bla litery składam wolno.
Pewnie pochodzą z tej, no, może z Azji, albo Afryki, Australii, Ameryki Południowej.
Ale skup się, Marlenko, wymieniłaś już cztery kontynenty na osiem. No jemy dalej, szeregowy. Macie grać drużynowo, pamiętajcie. Już jak słuchają muzyki, jest niedobrze.
Co dopiero jak tworzą własną.
Opuścimy planetę, niszcząc to wszystko, co żyje. Poszukamy schronienia w kosmosie. Ruszymy w przestrzeń. Odnowimy populację na nowej planecie.
Ale szefie, do tego potrzebne są dziewczyny, nie?
Co?
To model statku SS Fiskenluft.
Z Danii?
Blisko, z Norwegii.
Szef chyba nie ma problemu z Norwegami, co, szefie?
Problemu nie mam, ale stosunek ambiwalentny to i owszem.
Podobno wymyślili krajalnicę do sera.
No to punkt dla Norwegii.
Może znajdziemy tu jakąś wskazówkę?
Nie. Zwołałem was tu, by wam pokazać, jakie mam duże zdolności w urnopuzzlach.
No wiecie co?